Dobra, witam was serdecznie w especially filmiku Foja. Jak widzicie, paczka, tajemnicza paczka, duża paczka, już wszyscy mogą się domyśleć, o co chodzi. Paczkę dla was zaraz tam ogarniemy. Dobra, to podnoś. Do góry. Jedziemy. Nie, nie, wiesz co, położymy ją tu, no i tu ją stagujemy. Dobra. Tnie. No, więc jak już widzicie, special unboxing of Call of Duty Black Ops. Już wam to mogę zdradzić. Tu gdzieś jest napis. O, jest odwrócone. Activision. Ten dźwięk powinien być. Znaczy nie, powinieneś ogólnie dostać ten granat.
Jasne.
Powinien zlecieć helikopter, zrzucić paczkę i jest ok. Dobra, cofnę, żeby tu bardziej było widać, bo widzę, że trochę przysłaniam.
Zwykle zapakowane. Jakby nie wiem, co to było.
Ale czekaj, tu gdzieś jest jeszcze jeden specjalny motyw. Weź to odwróć, odwróć. Jeszcze jedną rzecz pokażę. Ogarnijcie to. To się nazywa polska myśl techniczna, nie wiem, czy ogarniecie. Dziura. Kurier próbował wyjąć całą paczkę przez taką dziurę. Openie.
Z pewnością.
Dobra. Jakieś pudło.
Oczywiście problemy z kurierem były, sorry.
A tam taka wielka cegłówka. Jakie problemy były? To trzeba powiedzieć od razu, żeby nie kupowali z firmy.
Dobra, <laughs> nie. Problemy były takie, że po prostu nie mogłem się z kurierem dogadać i w sumie tyle.
Paczucha i jajka.
<laughs> Dobra.
Dwie paczki.
Jajka to może, wiesz, na bok odłożymy.
<laughs> Jajka na razie nie są potrzebne.
Dobra.
Dobra, ciągaj. I raz, i dwa! Jest siła. O, cztery paczki jajek. Czekaj, kartka ważna, to jest przesyłka. Co jest napisane?
Myślisz? Zwykła faktura, ale może nie będziemy pokazywać, bo to nie jest ten.
Zrobiliśmy cię w chuja na pieniądze.
Nie jest tak istotne.
Dobra, nieważne. Jest paczka.
Dobra.
Czekaj, ja pokażę to od przodu.
Niesamowicie wyczekiwana przez nas już.
Odwróć, bo to jest od ten, nie w tą stronę. Dobra. Znaczek Call of Duty, Care Package, Xbox, Call of Duty.
No, paczka jest dość duża.
I z tyłu chyba jest to, co jest w zestawie, tak?
Tak. To jak widzimy tutaj w zestawie.
Dobra. Nie będziemy zdradzać. Nie zdradzamy. Nic nie mów. Otwieramy i będziemy pokazywać.
No dobra. Teraz jak to otwieramy? Najpierw chyba to muszę zedrzeć, co mnie boli.
Zedrzeć nie da się tego jakby tak wyłożyć, znaczy wiesz, przesunąć.
No właśnie wydaje mi się, że tak jakby... Nie. Chociaż czekaj.
Nie, myślę, żeby się dało jakbyś to w odpowiedni sposób.
Nie, myślę, że nie do końca.
Wiesz co, połóż na tamtym boku i spróbuj tak to zrobić. Taka mój tutorial.
Czekaj. Czy tak o?
O, to od razu też będzie... O, widzicie? Macie tutorial, jak otworzyć, jakby ktoś kupował care package.
O, znaczek.
Znaczek.
Poda.
Jest ok?
Dobra.
Dobra, otwieraj.
Raz, dwa, poszło. Do góry. Trzy, czekaj. 3, 2, 1, poszło. <laughs> I dalej nic nie widzicie. Dobra, zabierz na razie główną część sezonu na bok.
Dobra.
I zajmiemy się takimi detalami. Dobra.
Co my tu mamy? Więc na początek Steel box.
Steelbook. Steelbox, Steelbook, Steelbox, nie wiem, nie pamiętam jak to się...
Dobra.
Dobra, odwróć, może jeszcze jakaś ciekawa grafika. Powiem szczerze wam powiem, że nie wiem, ale chyba coś tak gdzieś było, że to ktoś znany projektował. A może to w Halo było, no nieważne. Jakieś dwa żetony.
Dobra. Te monety specjalne, tak.
No nie wiem co to, odwróć do tyłu. Tu coś jeszcze w środku jest? Czy to tylko te monety?
Wiesz co, wypakuję może.
No tak będzie najlepiej, żebyśmy w miarę wiedzieli, o co chodzi.
W Steelboxie, czy tam w Steelboxie wydaje mi się, że to tak jest.
Dobra, to potem się tym zajmiemy. Na razie ogarnijmy to.
Wydaje mi się, że jest gra jedynie.
Wiesz co mi się wydaje? Znaczy nie wiem. O, zobaczymy zaraz zresztą.
Trochę z tym jest problemów.
No ma problemy techniczne, bo idealnie zapakowane. Jednak tylko monety. I co mamy na nich?
Czekaj.
Na nich mamy znaczek Black Ops. Co jest napisane, bo szczerze mówiąc... O, okej, jak pokażesz fajnie.
Z drugiej strony jest tak. A czy one są takie same, czy mi się zdaje?
Takie same, wiesz, jedna dla mnie, jedna dla ciebie, bez dyskryminacji.
Jasne, jasne.
Dobra, bierz to. Anemiczny ten unboxing będzie.
Dobra, damy radę. Dobra. A druga jest...
Nie, jest inna. Chyba, tak?
Tak, jest inna.
Inna jest. Ta jest z Hugokopterem.
Tak, jest dron. Dobra, na drugiej jest dron.
Hugokopter. Dobra, lecimy dalej.
To odłożymy na bok.
To zostawię, to rozpakowujesz? Wiesz co? Nie, może się tym pudełkiem zajmijmy, bo jest jakieś dziwne i nie wiem, jestem ciekawy, co tam jest.
Pudełko.
Tam jest sterownik do tego Hugokoptera.
Bardzo możliwe. Uwaga. Tak, to jest instrukcja do drona.
Jakaś instrukcja. Co to jest?
Z tyłu jakieś tam porady. I tak.
Po angielsku, po chińsku. Nie ma, to nie czytam.
Tu mamy pilot do drona.
Pilot, dobra, to odłóż na razie.
Na razie bierzemy. Jakieś tutaj jeszcze, co my tu mamy? Podstawka pod drona.
Okej.
Kabel do...
Niczego.
Szczerze powiem, że nawet nie wiem. Jest to USB.
To się potem się ogarnie.
Może to jest do na przykład uczenia się, że jak tym dronem latać, tak jak takie symulatory są, nie? Ale nie jestem pewien.
Nieważne.
No i bateryjki w zestawie.
Pomińmy to.
Bardzo przyjemnie.
Zużyjemy do padów.
Dobra.
<laughs> Nigdy nie ma to. Zawsze jest deficyt.
Tutaj już nic nie ma.
Dobra, tu też chyba nic nie ma. Ogarnij już.
Wiesz, powinny być gdzieś jeszcze jakieś kody, ale...
To może tu.
Może tak.
Ogarnij booka, bo tam będzie.
Dobra.
Dobra, to najpierw book pójdzie.
Teraz tworzymy to.
Ładnie, ładnie, dobrze. Idealnie. Już to wyczucie rozpakowywania pudełek.
W ogóle w całym pokoju unosi się zapach takiej nowości.
Dobra, jest płytka. Ale to płytka nas nie interesuje, wyjmij papiery, bo to jest ważniejsza część.
Czekaj, papiery, żeby zaraz nie odkrył się jakiś ciekawy kodzik. No tak. <laughs> Z tyłu wam może nie pokażę. Tu mam jakieś coś takiego. Z tyłu wam niestety nie pokażę, musicie mi wybaczyć, ale z tyłu są wszystkie kody.
A pewnie ich nie wpiszemy, bo się tam zesramy i będziemy od razu brali udział. No to kody, dobra, no to widzicie, że jest taka karta z kodami.
Dobra, kody, a tutaj instrukcja.
Manual, zwykły manual. Chyba nic nie ma więcej tam, nic, nic.
Wydaje mi się, że nie. Dobra.
Dobra, czyli taki steelbook, steelbox, steelbook, steelbox, bo book to co ja daję.
No właśnie, Steelbox, mówiłem ci.
Steelbox.
No dobra.
Nie wiem, co z tym zwaliłem, może mi bardziej pasowało. Nieważne, mniejsza o to. No i dron zostaje.
To było na tyle. Został nam dron.
Może zobaczmy jeszcze paczka w środku. No widzicie, że to taka tradycyjna skrzynka. Ja to może zamknę. Tam coś przeszkadza.
No, teraz zamykaj.
Dobra. Jeszcze raz tą skrzynkę. Dobra. I przechodzimy do głównej części, czyli drona.
Dron. Jest strasznie lekka, jakby nic nie było. Ale uwaga.
Jest tylko cegłówka. Nie, cegła byłaby cięższa.
Nie no, miejmy nadzieję, że nie. No, cegła byłaby o wiele cięższa. Ja nie wiem, jak to w ogóle rozpakować.
Czekaj, bo cię śledzić muszę. Jest. Już się wyłania powoli, ja już widzę. Tam kamera trochę minimalnie może widzi też.
Uwaga, czekaj, bo trochę ciężko to wyjąć.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Poszło.
I mamy naszego drona.
Co ja to zabiorę?
Spodem mnóstwo jakichś...
Nic tu nie ma. Paczka.
Dobra, tutaj jakieś... A, do reperowania, okej. Tutaj mamy zestaw do reperowania. Nie wiem, czy widzicie, nie wiem, czy to będzie widać. Ale wszystko jest zrobione ze styropianu. Czekaj, bo zaraz rozwalisz. Dobra, ja też chyba to zaraz rozwalę, więc rozkminię to potem. Wszystko jest ze styropianu, dlatego tutaj mamy dodane takie jakieś plastry. Instrukcja, jak to naprawiać. Co tutaj? No tutaj mamy wszystko opisane, co do czego.
Zaraz przeczytaj ten kabel, bo jestem ciekawy, co to.
I jak.
A, to ładowara.
Możliwe.
No masz, charging cable.
I instrukcja. No, instrukcja.
Chyba że nie o tym mówimy.
Instrukcja cała po chińsku.
Ale to ja będę czytać.
Dobra.
Chiński znam.
No.
Dobra.
I sam dron. Tylko czekajcie, bo...
Wyjmij. Już tak spokojnie, dobra.
No.
Nie połamał. Rzadko się zdarza. Pokaż może od przodu tak bardziej. Przód. Tak trochę do góry. Tak, a może tak przesuń. Dobra, od boku. I tak przesuwaj, żeby było w miarę widać. Tak wygląda taki dron. Z pewnością każdy by chciał zobaczyć, jak on lata. Najpierw przydałoby się nauczyć, więc robimy taki mek. Chcecie zobaczyć, jak on lata, to my was prosimy o łapki. Dajcie trochę łapek, dwie. Ale jak będzie troszeczkę, naprawdę niewielka ilość łapek. Wiemy, że to trochę takie chamskie wyżydzanie ich, ale jeśli kilka się ich pojawi, to wychodzimy z tym na zewnątrz i po prostu zrobimy z tym jakiś filmik oddzielny, jak się tym lata, jak to mniej więcej wygląda.
Nie no, po prostu...
Specjalnie dla was.
No.
I to było na tyle, tak?
No, to było na tyle.
Przechodzimy do dalszej części, dlatego że to jeszcze nie koniec, dopiero tak naprawdę zaczynamy. Mamy dzisiaj dla was Xbox Night z Call of Duty Black Ops i z kanałem TeamCKCommunity. No i chyba zaczniemy zaraz. Weźmy, odpalamy płytkę.
No.
No i grałem pierwszy mecz, czyli zapraszam was do meczyku ja vs MLG Pro. Największa konfrontacja, ważniejsza niż naprawdę walka Kliczko. To jest naprawdę poważna sprawa. No i to było na tyle. Do zobaczenia za chwilę. Na razie.
Dzięki za oglądanie, cześć.